Dobry. Niech mi pan powie, co tu będzie? No jak nic.
Nic.
Widzę, że jest zrównany cały teren, nie? Na dole.
No to zabezpieczamy, żeby osoby powołane nie wchodziły na teren zakładu.
A to głównie o to chodzi. Ja myślałem, że coś tutaj będzie budowane.
Nie, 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 nie. To jest zabezpieczenie.
Lu- ludzie mówią o jakichś zbiornikach wodnych, kąpieliskach. Nie no, fajnie by to było zrobić.
Nie, nie, nie.
Nie będzie nic takiego?
A to plotki ludzi. To nas...
Szkoda.
My to zabezpieczamy przed osobami, żeby dzieci nie wchodziły, nie wjeżdżali.
No. A to nadal na, należy do e, lasów państwowych, czy to ktoś wykupił? Bo słyszałem, że Adamiec tutaj niby coś, coś miał robić.
Nie. No on, on na to wchodzi, Adamie, to, ale fi dalej jest właścicielem firma Lois tego terenu, bo to jest wapiennik.
Aha. Tak? A Tarnów Opolski.
A.
Bo to jeszcze parę lat temu było lasów państwowych.
No.
Z tego co słyszałem, nie?
No lasy miały, ale potem ci y, Tarnów Opolskie, te z Loisa, oni, oni to tutaj wyrabiali te kamienie.
No, no, no.
No.
A to wykupili to. A to nawet nie wiedziałem.
No to oni to użytkowali.
Ja myślałem, że tylko ten, ten czynny.
No to, to wszystko, ale to już jest wszystko zamknięte, nie? To jest likwidacja.
Gdzie? Tam dalej prowadzą.
Tu jest likwidacja, tutaj.
Tu tak, ale na tym drugim prowadzą wydobycie, nie?
No tam to może, tam jeszcze coś robią, nie?
Są, bo są strzały, odstrzały. Cały czas tam coś się, coś się dzieje, no.
Tak?
A tu byłem w zeszłym roku i widziałem właśnie e, auta.
Hmm.
Nie auta, koparki, bo auta chyba w tym roku widziałem, jak zwoziły wo- e, ziemię. Ale kruszarka chyba też tu stała.
A to oni tam robili te skarpy tutaj. Tam.
No właśnie myślałem, że znowu ruszyło wydobycie.
Nie, nie, nie.
A to się okazało, że było równane wszystko, tak?
To równane, to, to tam to była ta skarpa, nie?
No.
To jest to i tam w dole było usypywane, bo to kultywacja terenu.
A. No wiem, wiem, że się tak nazywa, nie?
I to jest przy
No szkoda, bo myślałem, że coś będzie <laughs> fajnego. A.
No, bo może kiedyś.
No tak sobie pomyślałem, że skoro Adamiec to wziął, to może coś tutaj w końcu ruszy, nie?
No ale żeby to zalać, to wszystko wodą.
Ale wie pan, parki na przykład te motocrossowe, bo to, to jest popularne, robią to w Polsce. Tutaj dużo ludzi przyjeżdża ogólnie na pojeździć.
No ale nie wolno.
No ja wiem, ale żeby zrobić coś takiego oficjalnego, legalnego.
No to, to ktoś musi za to odpowiadać.
No tak. W Niemczech takie coś jest bez nadzoru. Wybudują park w jakichś takich terenach po, pogórniczych, powiedzmy. Ludzie przyjeżdżają, jeżdżą, nikt tego nie pilnuje, nie?
I dopuszczone jest tak dla ludzi.
Tak. Tak samo kamieniołomy. Nie wszystkie, ale jest dużo takich, że wchodzi pan na kamieniołom, powiedzmy ci, co szukają minerałów i skamielin, nie? Jak coś znajdują i zainteresuje to powiedzmy właściciela, to to zostaje. Ale jeżeli to nie interesuje właściciela, zabiera to ze sobą, nie?
Mhm.
Też fajne rozwiązanie. Kurczę. Idę obejść dookoła, może starczy mi czasu. To trochę czasu zajmuje, nie?
To już kawałek jest.
<laughs> No.
Tędy iść do, to do, do samego Szczepanka.
No ja wiem, ja to już kiedyś, no. A tam se auto zostawiłem, no mówię, kurczę, parę godzin mi to zajmie.
Nie, spokojnie, z godzinkę się przeleci.
Ale jeszcze, wie pan, pogrzebać po kamykach, popatrzeć, nie?
Aha. No.
Dobra, miłej pracy. Zobaczcie, nasypy. Jak słyszeliście, to ma tylko na celu zabezpieczyć kamieniołom. No ciekawe. Jednak tak w głębi serca wierzę, przeczuwam, że skoro jednak wziął to Adamiec, to tak jak powiedział mój rozmówca, kiedyś może coś tutaj powstanie. A ja przypuszczam, że prędzej czy później coś tutaj w końcu ruszy. Tak sobie idę wokół tego strzeleckiego kamieniołomu i tak się zastanawiam nad tym, co przed chwilą usłyszałem. <laughs> Prace, które tutaj trwają, ojej, mają na celu zabezpieczenie wejścia do kamieniołomu, spadnięcia z urwisk, czy jakoś tak. To po co w takim razie dokonano tego?